Głęboko w lesie, gdzie drzewa szumią tajemnicami, mieszkała mała, ciekawska dziewczynka o imieniu Masza. Każdy dzień był dla niej nową przygodą, ale dzisiaj czekało ją coś naprawdę niezwykłego.
Ciekawe, co dziś odkryję. Może jakieś nowe zwierzątko albo tajemne przejście do innego świata. Ależ to drzewo jest ogromne, nigdy wcześniej go tu nie widziałam. Co to za znaki?
Witaj, Maszo, czekałem na ciebie.
Kto mówi? Ty, ty jesteś żywe?
Tak, Maszo, jestem strażnikiem lasu. Przez wieki czuwałem nad tym miejscem, ale dziś potrzebuję twojej pomocy.
Mojej pomocy? Co mogę zrobić?
Zły cień wkrada się do naszego lasu, powoli niszczy to, co piękne. Potrzebujemy światła, aby go pokonać, a jedynie osoba o czystym sercu może je odnaleźć.
Powiedz mi, co mam zrobić.
Musisz znaleźć trzy magiczne świetliki, ukryte głęboko w lesie. One przyniosą światło, które rozpędzi mrok. Ale bądź ostrożna, czeka cię wiele prób.
Dam radę, strażniku, zaraz wracam ze świetlikami. Muszę się tam dostać. Ale jak? No to w drogę. Jeden świetlik zdobyty, jeszcze dwa. Wygląda na to, że muszę rozwiązać zagadkę, aby go uwolnić. Hmm, może trzeba je nacisnąć w odpowiedniej kolejności. Udało się. Drugi świetlik jest mój. Co się stało? Gdzie on się podział? To musi być zagadka z odbiciami. Może muszę złapać go, patrząc w wodę. Mam go. Trzy świetliki są moje.
Dziękuję, Maszo. Dzięki tobie las jest bezpieczny.
Cieszę się, że mogłam pomóc. To była niesamowita przygoda.
Maszo, jesteś prawdziwą bohaterką. Pamiętaj, że nawet najmniejsza iskra światła może rozproszyć największy mrok.
Na pewno zapamiętam, ale teraz czas na kolejną przygodę.
I tak kończy się kolejna przygoda Maszy, która nauczyła nas, że odwaga i dobroć mogą przynieść światło nawet w najciemniejszych chwilach. A wy, dzieci, pamiętajcie, że w każdej z nas kryje się mała Masza, gotowa do odkrywania nowych tajemnic i niesienia pomocy tym, którzy tego potrzebują.